Odpowiada. Tak jak powiedziałem ci, <clears throat> ja jestem na naszą trylogię, wydaje mi się, że to byłoby dobre. Jeżeli masz tłumaczyć to w ten sposób, że to tylko i wyłącznie mi będzie zależeć na tej trylogii, to ci mówię, no to nie musimy tego robić. Jeżeli ma być to obopólne, że ty chcesz, ja chcę, bo widzowie tego chcą, to możemy to robić.
Znaczy, ja uważam, że ja i tak jak dostanę walkę o pas, to będę miał ten pas i że ja będę rozdawał karty. I nie chodzi o to, że ja wtedy będę się zastanawiał, czy dać ci tą walkę. Ja ci ją kurwa z przyjemnością chcę dać.
No i to temat już myślałem, że jest dawno zamknięty, nie?
I chętnie dam ją tobie, ale jeszcze ale z tobą chcę, bo mam dwa razy X-a w rekordzie, a wiem jak było dwa razy, ale z Wiewiórką też mi zależy na tym, żeby zawalczyć, ponieważ wiem, że stać mnie na to, żeby miażdżyć w tym oktagonie i wiem, że jak naprawdę bym się wziął za trening.
Ale ty przegrałeś ze mną w K1 w swojej najlepszej płaszczyźnie.
Wiesz co, faktycznie przegrałem z tobą i to nie ulega wątpliwości, ale ja wtedy nie trenowałem, bo no bo co, pierwszy raz w życiu stałem się kuresko popularny.
Dobra, okej, nie.
Spodobało mi się to, popłynąłem, wyciągnąłem wnioski, złapałem dobrych ludzi, Fame mi zabroniło ćwiczyć u trenera Mirosława wtedy, też się do tego nie miałem klubu. Teraz ćwiczę z najlepszymi, wiem, że stać mnie na to, żeby być najlepszym w Fame MMA i zobaczysz, kurwa, jak dojdzie do ciebie po półrocznym obozie przygotowawczym. Być może też zacznę się szprycować chuj wie czym, bo ogólnie nie chuj wie czym, tylko ogólnie lekarz mi zaleca hormon wzrostu, żeby mi się szybciej kości zaleczyły. Kto wie, jak zacznę napierdalać hormon wzrostu, wyjdę na pełnej piździe, przygotowany po pół roku, to nieważne kogo z was mi dadzą, wynik będzie tylko jeden.
Czekam, czekam.
Zajebiście.
Ja nie mogę się kurwa doczekać.
<clears throat> Mi się takie nastawienie podoba, zróbmy to, super.
Max czeka i nic sobie nie zrobił z hormonów wzrostu, bo szprycka działa, nie?
Nie mogę się doczekać tak naprawdę waleczki.
<laughs>
Nie odpowiem na to pytanie.
No.
On nie odpowie na to pytanie.
Nie no, co ty? Znaczy, no nie odpowiem, nie odpowiem.
<laughs>
<laughs> Ale...